Cześć, witam was wszystkich w najnowszym odcinku z serii Półka z mangami, a spotykamy się w dniu dzisiejszym, ponieważ do mojej półeczki dołączyła nowa manga. Jest to manga w wydaniu od Egmontu pod tytułem Luke Skywalker Legendy. I pomimo tego, że z tymi nowszymi filmami z serii Gwiezdnych Wojen mam odrobinkę na pieńku, to bardzo lubię starą trylogię. Dlatego też kiedy widzę jakiś komiks, jakąś mangę, która opowiada właśnie o tej starej serii, to chętnie po nią sięgam. Dlatego też stwierdziłam, że muszę sprawdzić, czym jest Luke Skywalker Legendy. Jakiś czas temu już omawiałam inną mangę od Egmontu, która rozpoczyna nową serię o księżniczce Lei, dlatego byłam ciekawa, o czym może opowiadać w sumie historia Luke'a Skywalkera, którą w sumie tak dobrze znamy. I tutaj od razu dobra wiadomość dla osób, które nie chcą się angażować bardzo w jakąś zupełnie nową serię mangową. To jest pojedynczy tom, który możecie przeczytać od początku do końca i nie musicie się martwić, że ewentualnie nie będziecie mieć kolejnych pięciu tomów. Bowiem Luke Skywalker Legendy to mangowa adaptacja opowiadań napisanych przez pisarza Kena Liu, który po prostu bardzo lubi to uniwersum i stworzył całą książkę pod tytułem Legendy Luke'a Skywalkera. Jeżeli martwicie się też, że Ken Liu to jest jakiś kompletnie nieznany pisarz, nie wiadomo skąd, to mam dla was dobrą wiadomość, ponieważ Ken Liu to zdobywca nagród Nebula, Hugo, World Fantasy Award, autor serii steampunkowej fantasy pod sztandarem Dzikiego Kwiatu, a także licznych opowiadań takich jak Ukryta Dziewczyna oraz Legendy Luke'a Skywalkera. Zatem o scenariusz raczej myślę nie musimy się martwić, chociaż jednak adaptowanie opowiadań zawsze wychodzi nieco inaczej, jeżeli mówimy o komiksie, niż o filmie. I ostatnio mówię w liczbie mnogiej, ponieważ tak, w tym konkretnym tomie znajdują się cztery osobne komiksy, które są adaptacjami tych opowiadań. I jest to po kolei Cmentarzysko Okrętów, Jadroid, Opowieść o ponurej kruszynie oraz Wielki w środku. I w tym miejscu pozwolę sobie pokrótce przybliżyć Wam, o czym jest fabuła poszczególnych opowiadań. Nie będę za bardzo wkręcać się w szczegóły, aby to Wam zostawić odkrywanie tej mangi, ale chcę, żebyście mniej więcej wiedzieli, na co się piszecie, jeżeli zamierzacie kupić tę mangę. Pierwszy z komiksów opowiada losy pewnego pracownika Imperium, bardzo pedantycznego człowieka, który miał to nieszczęście, że znalazł się na Gwiezdnym Niszczycielu, który został zaatakowany przez rebelię i uległ zniszczeniu. Miał on przynajmniej na tyle szczęścia, aby przeżyć tą katastrofę i znalazł się na opuszczonej planecie. I zapewne jego sytuacja byłaby bardzo zła, gdyby nie pewien tajemniczy, zakapturzony wędrowiec, który pomaga mu wydostać się z bardzo nieprzychylnej sytuacji, w jakiej się znalazł. Komiks ten opowiada w sumie o wewnętrznej przemianie naszego głównego bohatera. I chociaż sam komiks mi się podobał, to muszę przyznać, że jest jedna rzecz, która <laughs> bardzo zwracała moją uwagę w trakcie czytania, co jest bardzo głupie w sumie, Ale ja jakoś nie mogłam się z tym przegryźć, ponieważ wszyscy bohaterowie mają bardzo intensywnie zarysowane usta. To jest oczywiście wybór stylistyczny rysownika i samo w sobie nie jest złe, ponieważ wszyscy mamy usta, ale kiedy czytam mangę, to jakoś tak bardzo mocno zwracam uwagę na to, że postacie mają aż tak intensywnie zarysowane usta do tego stopnia, że mam wrażenie, że część z tych postaci jest wręcz czarnoskóra. A jeszcze coś, o czym nie wspomniałam na początku. Każdy z tych komiksów został stworzony przez innych artystów, co oznacza, że zmienia nam się sposób rysowania i styl graficzny z komiksu na komiks. Dlatego przy kolejnym komiksie pod tytułem Ja Droid już nie mamy tego właśnie specyficznego sposobu rysowania ust, ale mamy zdecydowanie bardzo ładnie narysowane droidy. Tym razem mamy okazję śledzić losy niejakiego droida imieniem Zeta. Jest to droid, który zostaje wykupiony i wysłany do pewnego kamieniołomu, aby kontrolować inne droidy. I chociaż sam w sobie droid Zeta oryginalnie został zaprojektowany do prac ciężkich i nie ma agresywnego nastawienia względem w ogóle kogokolwiek, to jednak jego program zostaje zmieniony i zostaje on przeznaczony w tej kopalni do pilnowania i przestrzegania zasad, które są bardzo, bardzo brutalne względem innych droidów. Zapytacie mnie, gdzie w tym miejscu jest miejsce na Luke'a Skywalkera? Oczywiście, że się pojawi spokojnie, ale pierwsze, co wysuwa się tutaj na prowadzenie, to przeżycia droidów, które są przeznaczone do zdecydowanie innych prac niż oryginalnie zostały stworzone i próba odnalezienia nadziei w sytuacji kompletnie bez wyjścia. Trzeci z komiksów, który znalazł się w tym zbiorze, to opowieść o ponurej kruszynie. I tutaj muszę się Wam przyznać, że jest to komiks, który uplasowałabym od razu już na czwartym miejscu, jeżeli chodzi o to, które z tych komiksów najbardziej mi się podobały, ponieważ jest to komiks, który opowiada o pewnym stworzeniu, bardzo małym stworzeniu, które podpowiada Luke'owi Skywalkerowi, jak używać mocy. W trakcie tej historii będziecie mieli okazję śledzić jedną z sytuacji, która pojawiła się w starej trylogii i jest ona opowiedziana z zupełnie nowej perspektywy, dodając tam pewnego kompletnie niewidzialnego bohatera. I chociaż sama koncepcja może nie jest zła, jest odrobinkę żartobliwa i rozumiem, na czym polegał kawał, to jednak jakoś nie potrafię tego kupić w związku z tym, że Luke Skywalker w tym konkretnym opowiadaniu został przedstawiony jako kompletny głupek. Musicie to przeczytać, żeby to zrozumieć w pełni, ale takie były moje odczucia po przeczytaniu tego opowiadania. Dlatego bardzo szybko przechodzimy do ostatniego komiksu, który podobał mi się osobiście w tym tomie najbardziej, abym za dużo złego nie powiedziała o historii numer trzy. A historia numer cztery to opowieść Wielki w środku. Historia zaczyna się od pewnej młodej studentki biologii, która bada pewną planetę. Tak się składa, że mają oni bardzo dziwny system pozostawiania najprawdopodobniej studentów na obcych planetach i czeka ona na odbiór.
Ale przylatuje wcześniej ktoś inny, Luke Skywalker, który proponuje jej po prostu podwózkę. Młoda studentka oczywiście nie odmawia, wsiada do myśliwca i tak zaczyna się bardzo interesująca przygoda tej dwójki. Wiedzeni pewnymi światełkami pakują się niestety w kłopoty, ale ponieważ jedną z bohaterek jest młoda pani biolog, jest tutaj bardzo dużo zaimportowane właśnie takich elementów odkrywania zupełnie nowych biomów, nowych terenów i przede wszystkim sama postać też jest bardzo sympatyczna. Ostatecznie w tej historii jest chyba najwięcej elementów mocy, loru związanego z Jedi, wszystkich tych elementów, które według mnie czynią serię Gwiezdne Wojny wyjątkową i przy okazji także dużo Luke'a Skywalkera, co działa zdecydowanie na plus tej historii. Sama w sobie historia też jest chyba najładniej narysowana z całego tego tomu, przynajmniej w moim odczuciu, dlatego jest to mój osobisty numer jeden w tym tomie. Co się natomiast tyczy miejsca drugiego, umieściłabym tam opowieść Ja Droid, natomiast na miejscu trzecim byłoby Cmentarzysko Okrętów. A na miejscu ostatnim, jak już wcześniej wspomniałam, znalazłaby się opowieść o ponurej Kruszynie. A teraz czas na podsumowanie, czy warto zapoznać się z mangą Luke Skywalker Legendy? W moim osobistym odczuciu tak, jeżeli jesteście fanami Gwiezdnych Wojen oczywiście. Ponieważ jest to tom bardzo specyficzny, jest to tom skierowany dla fanów Gwiezdnych Wojen, więc osoby, które kompletnie nie interesują się tym uniwersum, może będą zainteresowane, ale z drugiej strony te opowiadania są na tyle krótkie, że nie sądzę, że wciągnęłyby kogokolwiek, kto po prostu nie zna z jakiegoś powodu tego filmu, do zapoznania się z nim. Ponieważ chociaż same historie oczywiście wspominają nam o Luke'u Skywalkerze, to tak naprawdę nie mówią nam wiele o tej postaci. Są tutaj oczywiście nakreślone pewne cechy tej postaci, pewna charakterystyka, ale żebyście nie zrozumieli mnie źle, to nie jest tak, że te opowiadania są złe, ale to jest zdecydowanie opowiadania dla kogoś, kto zna już to uniwersum, niż dla kogoś, kto kompletnie nie zna się na Gwiezdnych Wojnach i po prostu łapie przypadkowe opowiadania, aby na przykład je zachęcić. Osobiście podoba mi się też fakt, że są to cztery osobne historie, z którymi możemy się zapoznać, cztery zupełnie odmienne podejścia, cztery zupełnie odmienne sposoby rysowania, z czego każdy z Was może sobie wybrać swoją ulubioną. I że jest to również zamknięta historia, którą możemy poznać, zaprzyjaźnić się z nią, albo na przykład ostatecznie stwierdzić, że być może to nie była dobra decyzja. Na korzyść tej mangi działa również wydanie komiksu od Egmontu, które jest w takiej, takiej standardowej wielkości egmontowej, która jest nieco większa niż do tej pory dostępne w Polsce mangi od innych wydawnictw, przez co wyróżnia się na półce. Ale to, co zawsze doceniam w wydaniach mangowych w Polsce, to fakt, że na przykład są dołączone do tego wydania kolorowe strony i w tym przypadku wprawdzie jest to zaledwie cztery kartki i jedna faktycznie kolorowa ilustracja, ale fajnie, że tutaj się znalazła i jest to kolorowa ilustracja Luke'a Skywalkera z okładki.
Dodatkowo na końcu tej mangi znajdziecie króciutkie opisy twórców, ponieważ jak wspomniałam wcześniej, tych twórców mangowych jest kilku, są nawet dwa duety mangowe, dlatego jeżeli chcecie się zapoznać nieco bliżej z twórcami, to będziecie mogli zrobić to po przeczytaniu komiksu. Poza tym, aby przeglądowi mangowemu stało się zadość, dodam jeszcze tylko, że po zdjęciu obwoluty, która chroni mangę, znajdziemy tutaj dokładnie taką samą ilustrację w wydaniu czarno-białym. Zatem jeżeli jesteście fanami Gwiezdnych Wojen, kupowałabym w ciemno. Natomiast jeżeli niekoniecznie lubicie Gwiezdne Wojny, to myślę, że Egmont ma wiele innych bardzo fajnych mang, którymi możecie się zapoznać i zaprzyjaźnić. Zatem moją opinię już znacie, natomiast teraz najważniejsze pytanie, jaka jest wasza opinia na temat tego komiksu? Czy już dołączyliście go do swojej półeczki z mangami? Czy coś macie do powiedzenia w ogóle na temat tego komiksu? Czy cieszycie się, że pojawiają się komiksy z serii Gwiezdnych Wojen w Polsce? Czy kompletnie was ta manga nie zainteresowała i raczej nie planujecie jej dorzucać do swojej biblioteczki? Komentarze są wasze, natomiast ja na dzisiaj bardzo dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Mam nadzieję, że pomogłam wam tym filmikiem zdecydować, czy zamierzacie dorzucić tą mangę do swojej kolekcji. Jeżeli tak, to możecie oczywiście zostawić lajka, suba, dzwoneczek, udostępnić to wideo.